Witajcie moi mili w Energii do Kwadratu. W środowym live'ie, w czwartek. <laughs> To jest mistrzostwo, co ja wczoraj zrobiłam. Tak się dzieje, gdy przepalają się pewne styki w mózgu. Gdy się człowiek gdzieś tam za bardzo przestymuluje mózg. Umysł właściwie, bo to praca umysłowa takie rzeczy robi. Poczekam jeszcze na Was. Powiem Ci o prognozie majowej, więc myślę, że nie będę się rozwlekać. Będzie to dość krótki live, <laughs> tym bardziej, że no, jak oglądaliście relacje, to wiecie, że już trochę mi głowa, że tak powiem, płata figle. Nawet komputer już mi dzisiaj przestał funkcjonować. <laughs> Stwierdził, że nie i koniec. Nie pracujesz. No i tak to jest. Nie ma się co siłować z materią, słuchajcie. Bo jak się siłujemy z materią, to właśnie takie rzeczy wychodzą. Ta materia też się z nami siłuje <laughs> i robi nam takie właśnie psikusy. Pojawia się złośliwość rzeczy martwych, rzeczy się psują i tak dalej. Więc nie ma co. Poza tym trzeba dać sobie odpocząć. Pora na reset. Przychodzi taki czas, gdzie i organy, i głowa, i umysł nam odmawia posłuszeństwa i to jest ten czas, <laughs> gdzie trzeba się udać na odpoczynek. <laughs> Powiedzieć sobie stop. Witam Maćka, pierwszą osobę. Witaj, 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 cześć. Jak się masz w maju? Czy czujesz przyspieszenie energii? Czy czujecie przyspieszenie energii? Bo słuchajcie, kwiecień to była taka energia czwórkowa, a czwórka to jest, czwórka nam właśnie powoduje przyhamowania tej naszej materii, czyli im bardziej my chcemy, im szybciej na przykład chcemy dążyć do jakiegoś celu, skończyć jakąś pracę, zrealizować coś, tym większy stawia nam tutaj ta energia opór. Więc to jest taka nauka cierpliwości. Ten kwiecień to była taka nauka, słuchajcie, cierpliwości, prawda? Tak jak już tam mówiłam. Natomiast teraz zmieniamy bieg, totalnie zmieniamy bieg, bo piątka to ekspansja, piątka to zmiany, piątka to, słuchajcie, dynamika. Cześć Olu. Także dzisiaj będzie to interesujący, myślę, materiał dla osób, które są piątkami w ogóle, które są piątkami z drogi życia, ale też piątkami na przykład z dnia urodzenia lub na przykład sumą liczby z dnia urodzenia, czyli na przykład 14 dzień miesiąca. No właśnie wiem, <laughs> wiem, że jesteś piątką. <laughs> Fajnie, że jesteś. No, Ola mówi, że jest piątką. Także tą energię mogą te osoby, które mają wpisaną numerologicznie drogę życia 5 właśnie lub mają tą energię w dniu urodzenia, to mogą odczuwać mocniej. Słuchajcie. To może być rzeczywiście mocniej odczuwalne. Zaraz Wam powiem, w jaki sposób. Jeszcze tylko dodam, słuchajcie, ci, którzy nie widzieli relacji, że od tej pory live'y będą raz w tygodniu. Niestety nie mam takiego czasu, żeby robić je <laughs> dwa razy w tygodniu, więc dlatego tam ankietę robiłam. Fajnie, że byliście za środą, bo ja też chciałam się pochylić ku środzie, bo zdaję sobie sprawę z tego, że zbliża się taki czas letnio-wakacyjny i dużo ludzi lubi uciekać na weekendy gdzieś. Ja zresztą też jestem w gronie tych ludzi, <laughs> że lubię po prostu uciec gdzieś na weekend. I tak jak gdzieś tam próbowałam w tamtym roku się siłować, wiecie, z tymi live'ami na łonie natury, bo chciałam Wam bardzo pokazać różne piękne miejsca i tak dalej. Nad morzem raz mi się udało. Natomiast nie zawsze to wychodzi, nie zawsze to wychodzi, bo albo tam nie ma zasięgu, może to i dobrze, może tak ma być, że my mamy po prostu się wtedy cieszyć naturą, przyrodą i tam się skupiać i koncentrować na tych częstotliwościach, a nie na telefonach, więc może to i lepiej. I tak sobie pomyślałam, że środa chyba będzie fajniejsza niż niedziela pod tym kątem, bo większa szansa, że gdzieś tam się spotkamy w środę. Tutaj. Ta Aneta, witam Cię serdecznie, chyba pierwszy raz. Bardzo mi miło. Także będziemy tutaj, będę z Wami w środę. Dużo się, słuchajcie, uczę, dużo się uczę. Bardzo chciałabym poszerzyć też moje kwalifikacje. Bardzo bym chciała być jak najbardziej kompetentną w tym, co robię. Wiecie, ta numerologia to jest moja taka smykałka, że Cały w tej chwili mój czas to pochłania, cały. I jak się czegoś nie uczę, to po prostu piszę dla Was portrety, analizy. W tej chwili się uczę również horoskopów numerologicznych, bo bardzo bym też chciała to dla Was robić, bo też jest gdzieś tam jakieś zainteresowanie, jakieś zapytania były o to, więc tego też to próbuję też opanować. No i mam jakieś tam też plany inne swoje, na razie nie zdradzam, więc słuchajcie, muszę odpocząć, <laughs> bo dzieje się tak, jak się dzieje z moją pamięcią już, że ja sobie po prostu siedzę przy ognisku, mówię do Was o środowym live'ie, a jest środa. <laughs> I ja o tym nie wiem, wydaje mi się, że jest po prostu wtorek, więc tracę, gubię dni, nie wiem, co się dzieje. Dziwne, dziwne gdzieś tam też namieszałam, słuchajcie, bardzo, bardzo dużo przez ostatnie dni i to już jest taki znak, że naprawdę trzeba przystopować i pójść na urlop. Także od soboty mnie nie ma. Będę niedostępna aż do środy. Słuchajcie, w środę wieczór. Dam Wam znać we wtorek, czy przyszły live środowy się odbędzie, czy się nie odbędzie. Zobaczymy. Na pewno Was uprzedzę o tym. <laughs> Także od środy będę znów dostępna. Dobra, kochani, co z tą energią w maju? Nie wiem, czy czujecie, że ona po prostu przyspieszyła, że wrzucamy kolejny bieg, że piątka to jest zupełnie inna energia niż czwórkowa, niż kwietniowa energia. Tam bardziej byliśmy skupieni, skoncentrowani na sukcesywnej, metodycznej pracy, bardziej takim wolnym dochodzeniu do tych naszych celów, jakimś planowaniu, jakiejś strategii i tak dalej. Tak piątka, słuchajcie, przy tej energii łatwo będzie pójść do przodu, a nawet trzeba będzie pójść do przodu, bo ona nas będzie pchała do przodu. I piątka i jej dynamika może być odczuwalna, tak jak już powiedziałam przed chwileczką, właśnie dla numerologicznych piątek bardziej. I tutaj może też się pojawić emocjonalność, bo jak wiecie, piątki to też emocje, ale piątka lubi bardzo kumulować w sobie te emocje, a potem wybuchać. Więc tutaj uważajcie na te emocje. Wiecie co, w ogóle maj, aura maja jest taka, że nie dość, że ta energia piątki będzie taką dynamiką, taką aktywnością, będzie nam się chciało gdzieś, będzie nam się chciało podróży, wyjścia z tego domu w końcu, tak, no bo aura będzie sprzyjać, jest coraz cieplej, będziemy chcieli poczuć wolność, czyli zew natury, pościągać z siebie ubrania, pościągać to, co nas ogranicza, tak, czyli żeby było nam lekko, wyjechać gdzieś, zobaczyć jakieś nowe miejsce, poznać nowych ludzi. To jest właśnie piątka, tak? Przygody jakieś zaznać. I wielu z Was się pyta, czy będzie szansa na miłość w maju. Słuchajcie, ogólnie powiem tak, szansa jest zawsze. I z tą energią piątki to będzie tak, że my będziemy chcieli różnych jakby przygód. Tylko pytanie, czy ta przygoda zamieni się w miłość? Bo piątka jest dość powierzchowną energią. I piątka lubi takie powierzchowne życie. Raz tu, raz tam, tu coś zacznę, tu nie skończę, jestem w kilku miejscach naraz, lubi podróżować, lubi wszystko zmieniać, ma ciągle nowe zainteresowania i tak dalej. No i właśnie, i czy to będzie to w tym maju? Oczywiście jestem w stanie dla każdego z Was zrobić taką analizę numerologiczną indywidualną i wtedy już na pewno będzie to bardziej sprecyzowane energetycznie, bo pamiętajcie, że każdy z nas wibruje inną energią. Każdy z nas ma inne dane. Może tak. I ja na przykład mam inne dane i ty masz inne dane. I ta energia, która dookoła gdzieś tam będzie w tym maju, to będzie trochę inaczej się odnosić i do mnie, i do ciebie. Mimo że ona ogólnie będzie na nas wszystkich wpływać, tak? To nasza zawartość też będzie miała na to wpływ. Więc warto jest zrobić sobie taką, słuchajcie, indywidualną prognozę numerologiczną na cały miesiąc, bo wtedy my wiemy, co tam się będzie działo dokładnie w każdym dniu. Możemy sobie wyliczyć na przykład dni, które będą dla nas dobre pod względem finansowym, żeby podjąć na przykład jakieś transakcje finansowe albo jakieś relacje, bo to też wtedy energie nam będą inne zupełnie sprzyjały, nie? Albo jakimś na przykład zmianom, przeprowadzką, założenie firmy, może ktoś planuje działalność, wiecie, to są wszystko bardzo istotne rzeczy. I wtedy, mając coś takiego przed sobą na cały miesiąc, taką prognozę, możemy świetnie planować, możemy podjąć jakąś strategię. Bo pamiętajcie, że odniosę się do wojny. <laughs> Ja nie chcę, żebyście prowadzili wojnę w waszych życiach. W <laughs> ogóle wam tego nie życzę. Ale taki temat bardzo, taki przykład, taki mocny, po to, żeby jakby zrozumieć to, jak ważna jest właśnie ta przewidywalność. Zobaczcie, jak ludzie się szykowali na wojnę, nie, gdzieś tam, to kto wygrywał takie batalie większe, które były powiedzmy planowane między jakimiś tam dwoma grupami, czy tam o jakieś ziemię, o cokolwiek. No wygrywała ta grupa ludzi, która miała wcześniej ustalony jakiś plan, jakiś cel, jakąś strategię, jakąś rozpiskę zrobioną, tak? To ci ludzie wygrywali zazwyczaj. Przeważnie tak było, nie? Niż ci, którzy działali jak w chaosie, tak? I byli na przykład zaskakiwani. Ci, co byli zaskakiwani, to przegrywali. I dokładnie to samo dotyczy się naszego życia. Jak my jesteśmy zaskakiwani różnymi sytuacjami, nie wiemy, co robić w tym momencie, tak? Rwiemy włosy z głowy, jak tu teraz do tego podejść, o co tu chodzi.
To działamy chaotycznie. A gdy my wiemy, co tu się wydarzy, tak, jakie energie będą nam sprzyjały lub trochę mniej sprzyjały, to my już wiemy, jak się poruszać. Wiecie, mamy już strategię, mamy pewien plan i zupełnie inaczej, z większym spokojem podchodzimy do tych sytuacji, które nas spotykają. Wiadomo, numerologia nie jest w stanie przewidzieć każdego twojego kroczku, każdego wydarzenia w twoim życiu, natomiast bardzo dużo jest w stanie nam pomóc pod tym względem. No i słuchajcie, oprócz tej piątki będzie wibrować jeszcze dwójka, a dwójka to są również emocje. I zobaczcie, co się dzieje. Piątka emocje, dwójka emocje, dwójka uwrażliwienie, dwójka to jest też relacja z drugim człowiekiem, dwójka to jest otwartość na drugiego człowieka. Będziemy chcieć się otwierać, będziemy chcieli na przykład pomóc może komuś, tak? Bo dwójka też jest taka troskliwa, dwójka jest dyplomatyczna, dwójka wychodzi naprzeciw na przykład, dwójka chce rozwiązywać problemy na przykład drugiego człowieka, tak? Więc tu bardziej będziemy się skupiać na drugim człowieku, słuchajcie, w maju. Może nas ku takim sytuacjom gdzieś tam ciągnąć. <clears throat> Jakaś współpraca, słuchajcie. Może nawet wchodzenie w spółki, bo dwójka będzie tutaj sprzyjać. I tutaj również apel do numerologicznych dwójek, bo numerologiczne dwójki też mogą odczuwać większy, słuchajcie, napływ emocji. I też może być tak, jak w przypadku piątki, że te emocje mogą być dużo bardziej odczuwalne. Także to będzie nacisk na to duży. Słuchajcie, ja Wam o stronie astrologicznej nie będę opowiadać, bo nie jestem w tych tematach ekspertem i nie będę się zgrywać na eksperta. Aczkolwiek dużo się interesuję tymi tematami i dużo czytam. I gdzieś tam słyszałam od mądrych ludzi, że jeśli chodzi o układ planet na niebie, to też tam będzie, słuchajcie, się działo. To też będą wyładowania energetyczne, więc ogólnie, biorąc pod uwagę wszystkie te energie i energię liczb, i energię planet, to będzie ekspansja, będzie dynamika, będzie aktywność i będzie też nerwowość momentami. Także słuchajcie, bardzo ważne jest, bo żeby obrać sobie właśnie jakąś taktykę, że piątka to są zmiany, piątka to są jakieś rewolucje w naszym życiu i mogą się dokonywać, słuchajcie, takie nawet przełomowe sytuacje w maju, ale ważne, by do tego podejść tak, że każdy przełom prowadzi nas do jakiegoś balansu, że ten przełom jest po to, bym ja za chwilę mogła poczuć się lepiej, albo by moje życie mogło się dalej rozwijać na przykład, nie?
Musimy, słuchajcie, do tego podejść właśnie na takim poziomie tym energetyczno-duchowym. Nie wszystko zero-jedynkowo, nie wszystko powierzchownie, że o Jezu, zawaliło mi się, jest strasznie, jest tragicznie, dramat kolejny, ach, co mam robić? Tylko być otwartym na te zmiany. Ta otwartość na zmiany w maju spowoduje, że my będziemy bardziej spokojni. Że my nie będziemy się tak emocjonować aż. Bo jesteśmy już gotowi na przykład, nie? Już wiemy, okej, ten maj taki będzie. Dwójka to też miłość, słuchajcie, więc gdzieś coś może się przydarzyć, jeżeli ktoś czeka na tą miłość, to ja myślę, że maj jako aura ogólnie, ta wiosna, ta zieleń, to słońce, słuchajcie, to ciepło, które gdzieś tam nadchodzi już po prostu, wiecie, to ściąganie z siebie tych ubrań i tak dalej. Ja myślę, że to będzie sprzyjać różnym romansom. No i słuchajcie, wibrować też będzie z trochę mniejszą siłą jedenastka. Kolejna energia, która nas bardzo uwrażliwia, która powoduje duże uwrażliwienie. Wręcz, słuchajcie, jedenastka jest nazywana liczbą mediumiczną, więc zwracajcie mocno uwagę, możecie być właśnie uwrażliwieni na różnego rodzaju znaki z zewnątrz, znaki od wszechświata, znaki od zwierząt mocy, znaki w snach mogą Wam się pojawiać, tak? Bo to jest właśnie też jedenastka. Ale jedenastka to jest realizacja też celów. Jedenastka to jest też lider. Więc tutaj też może być okazja do jakiegoś nowego przedsięwzięcia. Pod tym kątem na przykład. Intuicja, wizjonerstwo, to jest jedenastka. Więc też tutaj warto zwrócić na tego typu szczegóły uwagę w maju. Być czujnym jednym słowem, tak? Nie dać się ponieść emocjom, bo one powodują, że my nie jesteśmy czujni i nie widzimy, co się w naszym życiu tak naprawdę dzieje, bo przysłania nam po prostu ta emocjonalność nasza. Te burze takie wewnętrzne. I pamiętajcie o tym, że jak w naszym życiu na zewnątrz, dookoła dużo się dzieje, to w środku też się wtedy dużo dzieje. Nie ma innej opcji. I tu należy znaleźć jakiś balans, tu należy znaleźć jakąś harmonię, żebyśmy się nie dali wyprowadzić z równowagi, nie dali się zwieść, że tam się tak dużo dzieje, to tu w środku, wiecie, będzie aż buzować. I tak jak właśnie 4 kwietnia nas hamowała w pewnych kwestiach, tak teraz możemy z przytupem ruszyć i realizować to, co tam sobie w tym kwietniu na przykład spisaliśmy, albo to, co żeśmy sobie tam uknuli, to ta nasza strategia i tak dalej, i tak dalej, te nasze plany, nie? To teraz właśnie mamy z pełną parą ruszyć okazję.
Kochani, warto też popracować sobie w tym miesiącu z czakrą splotu słonecznego. To jest nasza trzecia czakra od dołu. Ona ma kolor żółty, ale tam jest siedlisko naszych emocji. I ona między innymi jest odpowiedzialna również za relacje, ale za emocje. Mogą się pojawić, słuchajcie, jakieś burzliwe sytuacje, bo ta piątka, wybuchowość piątki, dwójka, jej uwrażliwienie, wręcz przewrażliwienie, prawda? Ogólnie energia gdzieś tam tych planet i tak dalej, to, że się dużo będzie działo, to może spowodować, że będziemy wyprowadzani z równowagi. Więc warto zwrócić uwagę na pracę z czakrą splotu słonecznego i kolorem żółtym, który będzie nas wtedy równoważył w tych okolicach. Pamiętajcie, że bardzo dużo emocji osadza się w naszym układzie pokarmowym i narządach z nim związanym. Czyli wątroba, trzustka, śledziona, żołądek. To są najbardziej narażone narządy nasze wewnętrzne, na których najbardziej się odbijają właśnie nasze emocje. Takie kumulowane, takie nieprzerabiane. Więc dbajcie właśnie o układ trawienny w maju. Wiosna w ogóle sprzyja różnym i oczyszczaniom, i dietom oczyszczającym. Ja akurat nie jestem za głodówkami, chociaż kiedyś chciałabym podjąć ten temat. Ja za bardzo lubię jeść, ale taka dieta typu na przykład ostatnio bardzo mi się spodobała, przez kilka dni, czy tam nawet tydzień czasu zielone warzywa, zielone owoce tylko jemy. Świetna sprawa. Słuchajcie, wzmocnienie pewnych narządów, oczyszczenie się, doenergetyzowanie i gdzieś tam ten kolor zielony i tak dalej. Tak w tej chwili na przykład możecie zwrócić uwagę na żółte owoce, bo one będą wspierać naszą czakrę, owoce i warzywa, w ogóle jedzenie koloru żółtego. I słuchajcie, w takich momentach, gdzie my jesteśmy zdenerwowani, gdzie nas trawi właśnie dużo tych emocji tak wewnętrznie i my to czujemy, to nie sięgajmy wtedy po jakieś, wiecie, fast foody, nie sięgajmy po mega przerobione, niezdrowe jedzenie, po słodycze, po ciężkostrawne jedzenie, bo ten nasz układ trawienny, pokarmowy, on i tak już ma dużo do przerobienia, bo on przerabia nasze emocje. Więc jak my jeszcze dowalimy mu, słuchajcie, golonką na przykład <laughs> z kapuchą podsmażaną, no to tam jest ciężko, słuchajcie, tam jest ciężko naprawdę. I bierzcie pod uwagę to, że te narządy oprócz właśnie jedzenia, które tam wrzucamy, przerabiają też nasze emocje, bo to jest też energia, którą te narządy muszą przetransformować.
Więc gdy są takie dni, ja wiem, że to czasem jest tak, że ten stres lubimy zajadać, ale fajnie jest mieć wtedy zdrowe rzeczy w domu i zajadać to, co ten stres powiedzmy zdrowymi rzeczami, czyli nie wiem, no jakieś, wiecie, orzechy, suszone owoce, w ogóle owoce, każdy jeden. Nie dajcie się zwieść, jak ktoś wam mówi, że owoce są niezdrowe, że w nadmiarze nie służą, że tam jest dużo cukru i tak dalej. Absolutnie. Najzdrowsze jedzenie, najlepsza rzecz, jaką możecie w takich momentach sobie zrobić, bo jest lekko, lekkostrawnie, oczyszczająco. Pamiętajcie, że owoce bardzo mocno oczyszczają. Jak pijemy dużo, dużo wody i jemy dużo owoców, to również energetycznie, czyli emocjonalnie też się oczyszczamy. Także kochani, no to chyba będzie na tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania. Oczywiście służę radą, jeśli chodzi o takie indywidualne konsultacje numerologiczne. Pamiętaj, że zawsze możesz zadać pytanie o jakąś konkretną dziedzinę swojego życia, o jakiś konkretny problem i wtedy też ustalimy to na konsultacji. Ale również zapraszam na portrety numerologiczne. Szeroka analiza, można powiedzieć, psychoanaliza matematyczna, <laughs> taka naprawdę dogłębna i taki portret mamy na całe życie, więc bardzo niesamowite narzędzie do pracy ze sobą, do samorozwoju, do zajrzenia w głąb siebie. Też niesamowita przygoda. Ja na to mówię, że kosmiczna przygoda, bo to jest naprawdę kosmiczna przygoda, tyle się o sobie dowiedzieć. Odwaga też niesamowita. <laughs> Gratuluję tej odwagi ludziom, którzy się zdecydowali, bo myślę, że to jest naprawdę fajny, duży krok. No i świetne naprawdę narzędzie, słuchajcie. To my gdzieś tam jakiś czas temu długo, długo nie mieliśmy dostępu do takiej wiedzy, a w tej chwili mamy i myślę, że fajnie jest skorzystać, bo sama Wam powiem na sobie, jak gdzieś tam, no 10 lat temu chyba, tak sobie ostatnio obliczyłam, że niedługo będzie 10 lat temu, gdy miałam takie, można powiedzieć, dno życiowe chyba. Chyba można to tak nazwać, gdzie wydawało mi się, że już nie wybrnę, to nie, w ogóle to już taka sytuacja, że nie ma szans, żebym ja sobie z tym poradziła. I pierwszy raz zadzwoniłam do pani numerolog, mieszkałam wtedy we Wrocławiu. Zadzwoniłam, bo nawet się z nią nie spotkałam, gdzieś ktoś mi polecił, oczywiście z polecenia i Wam też polecam takie rzeczy robić z polecenia.
I powiem Wam, że tak mi dużo rzeczy powiedziała ta kobieta, nie znając mnie, nie robiąc wcześniej ze mną wywiadu, tylko i wyłącznie na podstawie moich liczb, że ja stwierdziłam, wow, to jest niesamowite. Naprawdę? W liczbach tyle informacji i jak zaczęłam grzebać, <laughs> jak zaczęłam gdzieś tam czytać na ten temat, tak 10 lat minęło <laughs> i stwierdziłam, nie, no ja muszę się tym zająć, bo to jest takie logiczne i tak pomocne w naszym życiu. Ja nie mówię, że słuchajcie, mi się nagle czarodziejsko wtedy wszystko odmieniło i nagle jakiś, wiecie, cud się stał, manna z nieba i tak dalej. Ale dużo rzeczy zrozumiałam i zupełnie na innym poziomie jakby inaczej potraktowałam tą sytuację, która mnie spotkała. I powoli zaczęło mi się tam gdzieś wszystko prostować, gdzie wydawało mi się wcześniej, że sytuacja jest kompletnie nie do ogarnięcia i zobaczyłam w tym pewien sens i pewną logikę na zupełnie innym poziomie, nie tym naszym ludzkim, nie tym naszym ziemskim, nie tym umysłowym. Nasz umysł wielokrotnie w ogóle nie rozumie takich sytuacji. Kompletnie nie rozumie i nawet nie chce zrozumieć. I wręcz nas popycha do tego, żebyśmy nie rozumieli, żebyśmy nic nie zmieniali, żebyśmy sobie siedzieli w tym naszym grajdołku, nie wychodzili ze strefy komfortu. Absolutnie nic. I nie szli w coś, co jest nieznane. A właśnie to, co nieznane, często powoduje przełomy w naszym życiu. Jak my zrobimy w końcu ten pierwszy krok, jak my się w końcu podejmiemy, to nagle się okazuje, że wow, ale to było mi potrzebne ta sytuacja, nie? Bo ja teraz jestem tu, gdzie jestem, a gdyby nie ta sytuacja, to cholera wie, czy ja bym podjęła ten krok, tak? To była dramatyczna sytuacja. To była taka, że mnie po prostu wytrąciła z równowagi i trochę, można powiedzieć, zniszczyła psychicznie, ale ja dzięki niej coś zrozumiałam, gdzieś poszłam, coś przeczytałam, przeszłam jakąś drogę, wiecie. To jest wszystko coś, co prowadzi nas na level up. I tak za każdym razem o jeden stopień wyżej, o jeden stopień wyżej i już jesteśmy coraz wyżej na tej drabince, słuchajcie. I to nawet nie chodzi o to, że my tam gdzieś mamy jakiś cel, tylko właśnie o tą drogę. Właśnie o tą drogę, że my idziemy sobie tą drogą i spotykamy różnych fajnych ludzi, mamy różne przygody, mamy różne przeżycia, które nas właśnie prowadzą do tego celu, ale my tak często naprawdę zapominamy, bo nas tyle świetnych rzeczy spotyka po drodze do tego celu, że on przestaje być chyba ważny momentami. Jak to się mówi, że droga do celu jest ważniejsza niż ten cel, nie? No ja myślę, że często tak jest. Maciek pisze, zgadza się. Jeszcze Ania dołączyła. Cześć Aniu. No, a ja właśnie kończę. <laughs> Ania przychodzi, a ja kończę. Także to tyle, kochani, na maj. Życzę Wam tego balansu właśnie, tej harmonii. Życzę Wam bujania w obłokach, życzę Wam latania po łąkach, życzę Wam poznawania fantastycznych ludzi, życzę Wam niesamowitych przygód, odwagi Wam życzę.
Spełnienia. Spełnienia. To, co planowaliście w kwietniu, róbcie to w maju, bo energia będzie sprzyjać. Ta ekspansja, ta dynamika, to pójście do przodu, ta aktywność i tak dalej. To jest to. Cześć, cześć, kochana. No, coś się nie możemy ostatnio zgrać. <laughs> Tym bardziej, że ja wczoraj sobie live'a zapowiedziałam środowego. <laughs> Pięknie. Po czym się obudziłam rano i ktoś mi wysłał jakiegoś SMS-a i tam było, że jest czwartek. I myślę sobie, aha, to dzisiaj jest czwartek. <laughs> A ja do ludzi wczoraj, że live środa i tak dalej. No. Zdarza się, ale słuchajcie, właśnie chodzi też o to, żeby odpoczywać, żeby szanować siebie. Bo ta ekspansja, te energie takie bardzo ekspansywne bardzo powodują często u nas wyeksploatowanie organizmu naszego. Wyeksploatowanie pod względem i fizycznym, i psychicznym, i słuchajcie, umysłowym, więc dbajcie o siebie, naprawdę dbajcie, nie tylko na poziomie fizycznym, ale też o ducha dbajcie, o umysł dbajcie, bo to pamiętajcie, że człowiek to jest cud, czyli ciało, umysł, dusza. I absolutnie jedno bez drugiego nie istnieje. My tylko w komplecie. <laughs> Wszyscy. Justyna Niemczyk, Holistic, bardzo mi miło. <laughs> Jeszcze się schodzicie, widzę, a ja już kończę. Kto wie, może zrobimy te live'y jeszcze później, bo tak patrzę, że rzeczywiście późniejsze pory chyba są korzystniejsze dla Was, także być może kolejnego zrobię o 20:30, a może nawet 21:00. Jeżeli będzie Wam to odpowiadać. Dobrze, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego w maju. Polecam się oczywiście, jeśli chodzi o analizy numerologiczne. I do zobaczenia za tydzień w środę.